Pasja do geografii cały czas się we mnie rozwija. Wymaga wiele wysiłku, czasem jest męcząca, ale daje satysfakcję i poczucie szczęścia. Z każdej lekcji czerpię energię, cieszy mnie każdy Wasz sukces. Dzięki Wam cały czas pogłębiam i rozwijam swoją pasję. Na pewno myślą tak pierwszoklasiści. Ja natomiast przede wszystkim staram się być sprawiedliwa, przekazywać czasem trudną wiedzę w jak najbardziej przystępny sposób i jak najlepiej przygotować Was do egzaminu maturalnego. Moim ulubionym działem geografii jest cała geografia fizyczna. Mogę godzinami opowiadać o wietrzeniu, eksfoliacji, korazji, deflacji, egzeracji, detarakcji. To naprawdę fascynujące i na dodatek próbuję to wszystko narysować.